W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami.
Czyż święci są po to, aby nas zawstydzać? Z pewnością tak. Dlatego gromadzimy się w dniu dzisiejszym na naszym odpuście ku czci świętego Alojzego Gonzagi. Święci prostotą swojego życia potrafili spotkać Jezusa Chrystusa. Czyż my nie jesteśmy podobni do nich? Możemy zadać sobie takie proste pytanie. Jeżeli tak, to wsłuchajmy się w tych, którzy odnaleźli drogę do Jezusa Chrystusa, a przez prostotę i przykład swojego życia pociągają nas również i do świętości. Bracia i siostry, przed chwileczką poświęciliśmy dzwon ku czci świętej Anny, który będzie rozbrzmiewał tutaj na Brońcu. Papież Sabinian, który w początkach VII wieku wprowadził dzwony do kościoła, aby ogłaszały i zapraszały do wspólnej modlitwy. Funkcję tę pełnią do dnia dzisiejszego, bo dzwon ogłasza coś ważnego, coś, na co nas zaprasza sam Jezus Chrystus. Dzwony mają ścisły związek z życiem ludu Bożego. I jak słyszeliśmy przed chwileczką w modlitwie, którą odmówił ksiądz biskup, one odmierzają czas modlitwy, gromadzą ludzi na sprawowanie czynności liturgicznej i przypominają nam ważne wydarzenia. Nie bądźmy zatem głusi na głos dzwonu i otwierajmy wtedy nasze serca do modlitwy. Bracia i siostry, gromadzimy się w dniu dzisiejszym przy ołtarzu Jezusa Chrystusa. Mamy wiele ważnych intencji w naszym sercu, ale gromadzi nas ten, który prowadzi nas drogami naszego życia. Dzisiaj uroczystości, rocznice, jubileusze, które chcemy wspominać, bo chcemy pamiętać o tych wydarzeniach, które dzieją się tutaj na naszej opolskiej ziemi.
Witam bardzo serdecznie wśród nas księdza biskupa Pawła Stobrawę, który będzie przewodniczył tej mszy świętej, o co pokornie proszę. Witam ojca prowincjała, ojca Adama Sobczyka z prowincji Misjonarzy Świętej Rodziny z Poznania, który jest razem z nami przy ołtarzu. Witam bardzo serdecznie pana starostę Jana Kusa. Witam i pozdrawiam sołtysów z Brońca, z Borek Wielkich i z Borek Małych. Bardzo serdecznie witam i pozdrawiam kapłanów, którzy przybyli, którzy pracowali razem z nami tutaj w naszej boreckiej parafii. Witam kapłanów, którzy pochodzą z naszej parafii, siostry zakonne, które są wśród nas i was, bracia i siostry. Poczułbym odpust, gdyby nas tutaj nie było na wspólnej modlitwie i na wspólnym dziękczynieniu. Niech ta radość, która opromienia nasze serca, a w czasie tego odpustu chcemy właśnie pamiętać o 80. rocznicy święceń kapłańskich księdza Alojzego Zuga. 30 lat, jak powstała inicjatywa, aby kaplica na Brońcu ku czci świętego Alojzego miała również i swoje miejsce tutaj. 15 lat temu poświęcony został dzwon ku czci świętego Alojzego. 35 lat temu przyjął święcenia kapłańskie obecny wśród nas ksiądz Aleksander Helios, który w swojej skromnej osobie, tak jak to powiedział, on gdzieś w tle chce stać, ale musimy pamiętać o tym. On był takim inicjatorem i inspiratorem, abyśmy w dniu dzisiejszym tak uroczyście mogli zgromadzić się tutaj na Brońcu. Poświęcenie nowego dzwonu ku czci świętej Anny. Dobrze pamiętamy wydarzenia sprzed dokładnie 30 lat, kiedy Ojciec Święty Jan Paweł II, dziś błogosławiony, pokłonił się przed tronem świętej Anny, stając na szczycie Śląska Opolskiego na górze świętej Anny. Witam Was, bracia i siostry, jeszcze raz i zapraszam do wspólnej modlitwy, którą sprawujemy w intencji parafian ku czci świętego Alojzego, a księdza biskupa proszę o przewodniczenie tej najświętszej ofiary.
Bardzo serdecznie dziękuję ojcu gwardianowi i proboszczowi za wprowadzenie nas w tę dzisiejszą uroczystą liturgię. Otaczając ołtarz Jezusa Chrystusa, chcemy zanosić do dobrego Boga nasze dziękczynienie za dzieło zbawienia, ale także za te wszystkie wydarzenia, które tak pięknie zapisały się w historii tej miejscowości. Prosząc dobrego Boga, by był zawsze z nami, by nam błogosławił, a prośby i modlitwy, które chcemy zanieść przed Jego majestat, by przyjął nasze pokorne błagania i modlitwy. By tak się stało. Stajmy w prawdzie przed Bogiem i przeprośmy za wszystkie grzechy, niewierności i zaniedbania. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Chwała na wysokości Bogu.
Módlmy się. Boże Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Od nas za unicestwienie, a oni trwają w pokoju. Choć nawet w ludzkim rozumieniu doznali kaźni, nadzieja ich pełna jest nieśmiertelności. Po nieznacznym skarceniu dostąpią dóbr wielkich. Bóg ich bowiem doświadczył i znalazł
Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak ziemia zeschła i łaknąca wody.
Ciebie, mój Boże, pragnie moja dusza.
Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi.
Ciebie, Boże.
Każdy, kto wierzy, że Jezus jest Mesjaszem, z Boga się narodził i każdy miłujący tego, który dał życie, miłuje również tego, który życie od niego otrzymał. Po tym poznajemy, że miłujemy dzieci Boże, gdy miłujemy Boga i wypełniamy Jego przykazania, albowiem miłość względem Boga polega na spełnianiu Jego przykazań, a przykazania Jego nie są ciężkie. Wszystko nie ten, kto wierzy, że Jezus jest Synem Bożym. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Jeśli kto chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Alleluja, alleluja.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czy nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Duszo moja, słuchaj Pana. Stare drogi do nieba numer 18, nowe 980. Jego naucza ciebie, jeśli chcesz królować w niebie.
Drodzy współbracia kapłani, na czele z ojcem prowincjałem, czcigodne siostry zakonne, umiłowani w Chrystusie Panu siostry i bracia. W ostatnich latach co roku z wielką radością przeżywacie uroczystość ku czci patrona waszej kaplicy i tej miejscowości, świętego Alojzego Gonzagi. Co roku z okazji odpustu bardziej niż na co dzień wpatrujecie się w swojego patrona i orędownika przed Bożym Majestatem.